O, co tu robicie?
Nie pożegnałem się jeszcze.
Nie chciałyśmy go puścić samego.
Wiolu, a to nie będzie tak, że wyjedziesz i o nas zapomnisz?
Nie, Maxi, nie zapomnę.
Nigdy nie będziesz sama. Kocham cię.
Uważaj na siebie.
Szczęśliwej podróży.
Bardzo was kocham. Będziemy w kontakcie, obiecuję.
Wiem. Dobra, musimy już lecieć. Właśnie. Tylko się odezwij.
Jasne.
Napisz coś.
Kocham was.
Moja kochana.
Babciu.
Nie płacz, maleńka. Wkrótce się zobaczymy. Gdy będzie ci smutno, pomyśl o nas i pamiętaj, że wszyscy bardzo cię kochamy.
Angie.
I zawsze, zawsze, zawsze będziemy cię kochać. Tak bardzo będę za tobą tęsknić.
Trzymaj się.
Wiecie co? Mimo wszystko jestem szczęśliwa, bo was odnalazłam.
Nie chciałem żegnać się przez telefon. Jeśli chcesz z nim pogadać sam na sam.
Nie, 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 nie. Spokojnie, poczekam.
Możecie zostać obydwaj.
Znalazłaś już odpowiedź?
Znalazła.
Tak, znalazłam, Thomas, ale nie taką, jak myślisz. Zaczynam zupełnie nowy rozdział w moim życiu. Miałam szczęście, że spotkałam świetnych chłopaków, o których każda dziewczyna może tylko marzyć. Ale wiecie, że nic nie może wiecznie trwać. Co ma być, to będzie. Po prostu.
Nie mówisz tego tylko dlatego, że wyjeżdżasz.
I żeby nie zranić Leona.
Nie, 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 Thomas, bardzo cię kocham. I ciebie też. Kocham was obu na swój sposób. Myślę, że jesteśmy niedojrzali i niepotrzebnie traktujemy to, jakby miał się skończyć świat. Mamy przed sobą całe życie. I chodzi o to, żeby się uczyć, dorosnąć i żyć.
Będę tęsknił.
Będziesz szczęśliwa. Wiem to. Uważaj na siebie.
Ja też będę za wami tęsknić. Dziękuję wam za wszystko.